Jednym z jurorów naszego dzisiejszego konkursu jest Miss y, Polski z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, pani Justyna Czuba, wicemiss Polski. Ale to oficjalnie mogę mówić, że Miss.
Oczywiście.
Czy Miss, czy modelką, bo pani teraz uprawia zawód modelki, jest potrzebna kondycja.
Na pewno każdy pokaz jest poprzedzony kilkudniowymi nieraz e, próbami, przymiarkami. Także jest na pewno bardzo duży wysiłek fizyczny.
Proszę powiedzieć, czy brała pani udział kiedyś w tego typu konkursie?
Nie, ale nieraz występowałam na scenie z moim zespołem ludowym S G G W Promni. Także konkurs to nie był, co prawda, ale na pewno jest to wspaniała zabawa.
Czy na wybiegu kiedykolwiek y, muzyka rock'n'rollowa się pojawia? Czy ona pomaga modelkom, czy nie?
Czasami się pojawia, ale bardzo, bardzo rzadko. Teraz raczej wkroczyła muzyka techno. Jest na pewno, na pewno jest bardzo wygodną muzyką do chodzenia po wybiegu, ponieważ jest bardzo rytmiczna.
A czy pani umie tańczyć rock'n'rolla?
Oczywiście, że tak.
A czy pani mnie nauczy? Dwa kroki, idziemy.
Para numer dziewiętnaście. dziewiętnaście, bardzo dziękuję. Super krawat.
You give it all you got. That's the razzle dazzle.